Już się boicie?
Nie boimy się. To jest butne powiedzenie, że w sumie garstka osób chce rozbić układ, który no trwa.
Nie, no ja,
Prędzej się Platforma porozumie z PiS-em niż z Konfederacją. Na pewno.
no,
Ostatnio najbardziej wdzięczny jestem pani senator Jadwidze Rotnickiej, która w przypływie szczerości powiedziała w telewizji coś takiego w trakcie rozmowy z naszym posłem Krystianem Kamińskim, który wprost powiedział to, co rzeczywiście chodzi nam po głowie, to znaczy, żeby zmusić PiS i Platformę do zawarcia ze sobą koalicji, bo wszyscy spekulują, z kim tu w koalicja, z kim tu w koalicję wejdzie Konfederacja, czy z PiSem, czy z Platformą. My mówimy, że my nie chcemy wchodzić w żadną koalicję, ale dziennikarze i tak nie rozumieją. No to pani poseł, fu, przepraszam, senator Rotnicka wprost powiedziała, że Platforma prędzej porozumie się z PiSem niż z Konfederacją, czym potwierdziła nasze słowa, że ten układ PiS-Platforma to trwa od dosyć dawna. Ci ludzie się ze sobą bardzo dobrze dogadują, mają bardzo zbliżony program i ja naprawdę nie rozumiem, czemu dziennikarze poważnie nie rozpatrują tego, o czym mówi senator Rotnicka, żeby wejść w koalicję PiS Platformą przeciwko Konfederacji, bo my naprawdę się od nich bardzo mocno różnimy i nie ma żadnego powodu, żeby spekulować, że koalicja PiSu z Platformą jest mniej prawdopodobna niż PiSu z Konfederacją.
Tak jest, nie ma w tym żadnej złośliwości. My po prostu analizujemy wyniki głosowań, analizujemy decyzje, analizujemy ruchy kadrowe. No i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że tam jest wspólnota programowa, no nie stuprocentowa, ale może sześćdziesięcio-, siedemdziesięcioprocentowa, może nawet osiemdziesięcioprocentowa jest. Skoro jest im do siebie blisko, to się powinni dogadywać i powinni mówić o tym publicznie. I to jest w ogóle ciekawe, warto zwrócić uwagę na biogram pani właśnie senator Rotnickiej, zdaje się, że chyba profesor Rotnickiej. To jest kobieta, która no, ma siedemdziesiąt dziewięć lat, już jest w polityce wcale nie krótko. To nie jest jakaś osoba z przypadku, która się zaplątała i teraz coś plecie, nie do końca wiadomo co. Ona była przez cztery kadencje w parlamencie, to znaczy przez osiem lat rządów Tuska, przez osiem lat rządów PiSu. Jeżeli ktoś wie, o czym mówi, to ona wie, o czym mówi. Ona wie. No i warto też zauważyć, jak ona zrecenzowała naszego posła. Krystian Kamiński powiedział właśnie, że, że, że myślimy, żeby zrobić tak, żeby już ani PiS, ani Platforma nie rządziły, bo nie jesteśmy zadowoleni z tego, jak oni rządzą. Oni ciągle tego nie potrafią przyjąć do wiadomości, że my, my wyrażamy postawę naszych wyborców. Naszym wyborcom nie podoba się, co te partie robią i nie chcemy umożliwiać kontynuacji. Jak ta pani to skomentowała po ośmiu kadencjach w parlamencie? Nie boimy się. No jest to butnie, no jest butnie powiedziane, że w sumie garstka osób, to o ponad milionie wyborców Konfederacji, a może najbliższe wybory pokażą, że to będzie już ponad dwa miliony. Garstka osób chce rozbić układ, potwierdza, że istnieje układ, który no trwa. Potwierdza to, co my mówimy. Rzadki przypływ szczerości. Prędzej się Platforma porozumie z PiSem niż z Konfederacją.
Potwierdzamy.
Tak, więc w tej jednej sprawie zgadzamy się z Platformą, <laughs> przynajmniej z jej jedną senator. Natomiast stwierdzić trzeba, że oni ze sobą naprawdę zgadzają się we wszystkich najważniejszych sprawach. No, podejście do wirusa mieli takie same, podejście do Ukrainy mają takie same, podejście do Unii Europejskiej w zasadzie też mają takie same, to znaczy jedni mówią, że się na wszystko zgadzają i podpisują, a drudzy mówią, że się na nic nie zgadzają, po czym i tak wszystko podpisują, więc tu wielkich różnic nie ma. I my jesteśmy jedyną opozycją, zarówno dla PiSu, jak i Platformy. To jest taki bardzo, bardzo ładna linia podziału. Po jednej stronie jest PiS i Platforma, a po drugiej jesteśmy my. Jeżeli ktoś nie lubi PiSu i nie lubi Platformy, to jesteśmy jedyną alternatywą dla tego układu. I oni o tym widzą i dlatego dokładnie tak mówią i dlatego mówię wam, że prędzej będzie koalicja PiSu z Platformą niż PiSu z Konfederacją.